Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus z nad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni 40 dni i był kuszony przez diabła. Nic przez owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas powiódł go diabeł w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł do niego: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je dać komu zechcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie Twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zawiódł go też do Jerozolimy, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, żeby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dopełnił całego kuszenia, odstąpił od niego do czasu. Oto słowo Pańskie. Zły duch przystępuje do Jezusa dopiero w tej chwili, kiedy Jezus jest głodny, kiedy Jezus czuje głód, kiedy czuje się osłabiony. To jest ten moment, który zły duch próbuje wykorzystać. I warto rozpoznawać te głody, które nosimy w sobie, A zwłaszcza ten najważniejszy, chociaż czasami może nierozpoznany głód, ale taki głód, którego nie da się oszukać, a który lubi podszywać się pod inne, nieco mniejsze głody, to jest ten głód, który nazywamy niepokojem metafizycznym, tym niepokojem, który bardzo, bardzo sprawnie i bardzo ciekawie opisał święty Augustyn, kiedy mówił, że moje serce, czyli moje wnętrze, to co we mnie jest najgłębsze, pozostanie niespokojne, pozostanie niezaspokojone, jeżeli nie spotka się z sercem, czyli z wnętrzem, z tym największym pragnieniem Pana Boga. Mój głód, głód każdego z nas, jak się dobrze temu przyjrzymy, on wykracza daleko, daleko poza to, co jest ograniczone, materialne, fizyczne. To jest głód, który nie może być zaspokojony czymś, co jest pozbawione wieczności. Nic, co jest skończone, ograniczone, materialne, tego głodu nie zaspokoi. Jedyna osoba, która jest w stanie mój głód, moją potrzebę, pragnienie nieskończonego szczęścia, tożsamości, bliskości, miłości, jedyna osoba, która w stanie jest to zaspokoić, to jest sam Bóg. I dlatego, kiedy zły duch przychodzi ze swoimi pokusami, one są niezwykle inteligentne, niezwykle atrakcyjne, ale to jest próba bardzo sztucznego oszukania naszego głodu, sztucznego też wypełnienia tego głodu, może czymś, co wygląda dosyć smakowicie, ale jest tak naprawdę takim toksycznym fast foodem, który próbuje nie nakarmić, ale zapchać ten głód, który domaga się pokarmu, który wykracza daleko poza to, co jest w stanie zaoferować nam zły duch. A te pokusy, którym poddawany jest Jezus, to są pokusy bardzo klasyczne, bardzo standardowe, które są też udziałem niejednokrotnie nas samych. Ta pierwsza pokusa, której poddawany jest Jezus, który też w naszym imieniu konfrontuje się ze złym duchem na pustyni, to jest pokusa, którą możemy nazwać pokusą jeszcze więcej. Jeszcze więcej, pokusa nadmiaru, pokusa takiej konsumpcji, która jest czymś zbędnym, czymś powiększonym, czymś, co jest po prostu więcej, więcej i więcej. I problem zaczyna się wtedy, kiedy ulegam jakiejś takiej obsesji, że muszę mieć więcej, chociaż nie do końca wiem, co mogę z tym zrobić. Muszę mieć więcej, bo on ma więcej. Muszę tam być, bo on tam był.
Muszę to zrobić, bo on to zrobił i trochę nie wiadomo, na czym ta rywalizacja polega, ponieważ się okazuje, że szczęścia nie ma więcej, tylko ten niepokój wzrasta. Nawet kiedyś było takie hasło reklamowe: u nas znajdziesz więcej niż potrzebujesz. A przecież my nie potrzebujemy więcej niż potrzebujemy, tylko potrzebujemy tyle, ile potrzebujemy, ani mniej, ani więcej. To nie jest istota. I możemy się na tym bardzo mocno skoncentrować, podporządkować temu nasze myśli, nasze pragnienia, to może nas gnębić, ale to w żaden sposób nas nie nakarmi i nie zaspokoi. Druga pokusa, ona jest związana z tym, co jest po prostu stare jak świat, albo może nawet lepiej powiedzmy, jest tak stare jak człowiek. To jest oczywiście pokusa związana z władzą, z dominacją. Ja mam tutaj zdanie. Pierwsze i ostatnie, i to ja jestem w centrum. Ty masz się podporządkować mojej opinii, mojemu zdaniu. I to nie jest tylko kwestia największych władców, największych mocarstw tego świata, którzy potrafią dać do zrozumienia, że są silni, że dominują, ponieważ ta dominacja, potrzeba kontroli, władzy, bycia kimś, kto ma przewagę, przecież ona występuje bardzo często i w naszych rodzinach, małżeństwach, między rodzeństwem, we wspólnotach zakonnych. To jest stare jak człowiek. Ja tutaj rządzę i wszystko ma być podporządkowane temu, jak ja chcę, żeby było. I trzecia pokusa, bardzo ciekawa, to jest ta pokusa, kiedy diabeł kusi, żeby Jezus zrzucił się ze świątyni, bo na pewno, jak mówi Pismo Święte, aniołowie złapią Jezusa, Syna Bożego. To jest pokusa pewnej próżnej chwały, ale połączona z przyjemnością, z takim pewnym szukaniem nieustannego show w swoim życiu. I oczywiście o ile przyjemność jest czymś bardzo mocno wpisanym, wbrew pozorom, w chrześcijaństwo, o czym też mówi sam święty Tomasz z Akwinu, to jednak problem zaczyna się wtedy, kiedy jestem w stanie podporządkować moje relacje, zadania, moje zdrowie gonieniu za tym, co przynosi mi splendor i przyjemność. I oczywiście taka przyjemność szczęścia nie przynosi. I wiemy z innego fragmentu Ewangelii, że Jezus podpowiada nam takie trzy narzędzia, to o tym słyszeliśmy w Środę Popielcową, które potrafią na szczęście przynieść pewne uzdrowienie naszemu wnętrzu. Tym pierwszym lekarstwem na pokusę nadmiaru, tej pokusy jeszcze więcej, za dużo, no tym lekarstwem jest oczywiście jałmużna.
która bardzo nas uzdrawia, ponieważ jałmużna mówi: nie tylko bierz, nie tylko chwytaj, nie tylko gromadź, ale też pozwól sobie na dawanie, na dzielenie. I nie chodzi oczywiście tylko o kwestie finansowe, bo one mogą czasami być znacznie prostsze, ale to, co jest też takim deficytem między nami, czym mogę się podzielić, i to nie jest truizm, ponieważ jesteśmy tego bardzo głodni, to jest obecność, to jest czas, to jest uważność. I to jest bardzo ważne pytanie, co ja mogę dzisiaj dać, czym ja się mogę podzielić bardzo konkretnie z drugim człowiekiem. To jest niezwykle uzdrawiające. Co możesz dać od siebie? Drugie lekarstwo, które świetnie znamy, które jest w kontrze do tej ogromnej pychy, dominacji, posiadania przewagi nad kimś drugim, to jest oczywiście modlitwa. Modlitwa, która nam uświadamia, że ja naprawdę nie jestem pępkiem świata, że nie wszystko musi kręcić się wokół mnie, moich potrzeb, moich poglądów, moich opinii. Modlitwa sprawia, że otwiera się ścieżka w stronę drugiej osoby. Tutaj już nie chodzi o to, żebym ja zawsze miał rację, ale żebym był w stanie zbudować relację z Bogiem, który za chwilę też mnie prowadzi w stronę drugiego człowieka. Modlitwa to jest spotkanie. I nieprzypadkowo, kiedy czytamy apoftegmaty ojców pustyni, to zły duch występuje jako duch, jako postać, która nie ma kolan, nie jest w stanie uklęknąć, czyli nie jest w stanie uznać tego, że jest Bóg, a ja tym Bogiem nie jestem. Modlitwa bardzo uzdrawia. I mamy to trzecie lekarstwo, które jest lekarstwem na takie gonienie za tą nadmiarową przyjemnością, czyli post. Post, który możemy nazwać taką zdrową wolnością. Ja mogę korzystać z przyjemności, bardzo chcę to robić, to jest dobre, ale nie chcę być niewolnikiem, nie chcę być na smyczy tego, co daje mi przyjemność, ponieważ za chwilę ona może zacząć mnie za bardzo boleć i boleć też innych. I post to jest taka ciekawa sztuka, która polega na tym, mogę, ale nie muszę. Mogę się zdystansować, mogę pozwolić sobie na ten dobry brak. To, czego nas uczy dzisiejsza Ewangelia, to, czego nas uczy Kościół, to jest to, żeby nie bać się pokus, które przychodzą. Święty Augustyn nawet powiedział, że rozwój duchowy wymaga spotkania z pokusami, nie których celowo szukamy czy prowokujemy, ale kiedy już pokusy do nas przyjdą, nieszukane, niechciane, ale pojawią się w nas, no to wtedy Augustyn mówi, kto z tymi pokusami się spotka, ten w stanie też jest poznać lepiej samego siebie. A kiedy znam lepiej siebie, swoje też ograniczenia, potrzeby, głody, to jednocześnie będę w stanie też podjąć z tym walkę.
I to, do czego dzisiaj też jesteśmy zachęcani, to jest to, żeby postępować tak, jak mówią święci mnisi. Jeżeli pojawią się w twoim życiu pokusy, a pojawią się prędzej czy później, to nie proś Pana Boga o to, żeby te pokusy od ciebie odeszły w tym momencie, ale proś Boga, żeby dał ci siłę, żebyś pokonał te pokusy. Dlatego, że to pogłębi twoją wiarę, to jeszcze bardziej cię zbliży do Pana Boga. To udało się Chrystusowi. Chrystus wychodzi na pustynię, żeby walczyć dla nas i żeby pokazać, że my też razem z Nim możemy tę walkę w swoim życiu wygrywać.